Czasami pewnych rzeczy nie rozumiem po prostu. Ciągle spotykam się z ludźmi na co dzień, kilkadziesiąt osób prawie, że yy, nie rozumiem. Przyjechałem do takiego banku, nie normalnego banku, jak tutaj są banki, to był oddział jakiegoś banku małego. Małe, małe biuro. Wchodzę, nie ma żadnych klientów. Trzy kobiety siedzą za biurkami. Nawet żadna w moją stronę nie spojrzała. Więc tam, tam pięć minut nic się nie dzieje. No nie chciałem się odzywać, bo nie wypada. Nie wiem, jakie to mają zwyczaje. W końcu wyszedł gościu w ładnym garniturze z bocznego biura. Wygląda na to, że jest kierownikiem tam w tym, w tym i, i zapytał, czego sobie życzę. Nie, ja po prostu ja nie rozumiem, jak te rzeczy działają. Wiecie, po prostu nie rozumiem. Czasami jest tak, takie, olbrzy-, takie są olbrzymie różnice w niektórych takich biznesach, które załatwiają klientów z ulicy normalnie. Nie? Ja już nie mówię o takich, gdzie ludzie tylko rozmawiają przez komputer, a przez telefon albo porozumiewają się przez komputer. Ale, ale widzę olbrzymie różnice. Nie? Wchodzisz do jednej firmy i traktują cię jak, jak króla. Wchodzisz do innej i po prostu przypominają mi się czasy P R L-u. <laughs> Poważnie mówię. No. Jak powietrze, jakbyś nie istniał po prostu. Musisz czekać, musisz gnieść czapkę i czekać po prostu, aż ktoś się zlituje nad tobą. Nie, nie ma tak, że klient nasz pan, wchodzisz i rządzisz. Nie, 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 nie. Beret do gniecenia i stać w kolejce do diabła. <laughs> Miłego dnia życzę wam.